W tym filmie lista kandydatów pośród piłkarzy, piłkarek i trenerów do prestiżowego tytułu FIFA the Best. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, szukasz piłkarskich informacji, ciekawostek i zapowiedzi, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. FIFA ogłosiła kandydatów FIFA the Best. Jest to coroczna nagroda, która pierwszy raz została przyznana w 2016 roku, po tym jak FIFA przestała współpracować z France Football przy plebiscycie Złotej Piłki. W najważniejszych kategoriach najlepszy piłkarz, piłkarka i trener głosują cztery grupy, których opinia liczy się tak samo i warta jest 25% całkowitego wyniku. Są to kapitanowie reprezentacji zrzeszonych w FIFA, selekcjonerzy takich reprezentacji, przedstawiciele państw i ostatecznie kibice. Poza wspomnianymi, nagrody przyznawane są także w kategoriach najlepszy bramkarz, trener drużyny kobiecej, nagroda Fair Play, nagroda Puszkasza dla najładniejszego gola i dla najlepszych kibiców. Wyłaniana jest także najlepsza jedenastka roku. Jeśli chodzi o piłkarzy, finałowa dziesiątka, spośród której dokonany zostanie wybór laureata, wygląda następująco. Cristiano Ronaldo. Oficjalna strona plebiscytu wyjaśnia, że był najlepszym strzelcem Juventusu we wszystkich rozgrywkach i sięgnął po tytuł ligowy. Najbardziej wartościowy piłkarz Serie A przyczynił się do wygranej Portugalii w Lidze Narodów UEFA. Frenkie de Jong sięgnął z Ajaxem po krajowy dublet i dotarł do półfinału Ligi Mistrzów, piłkarz sezonu w Eredivisie. Matthijs de Ligt, mistrz i zdobywca Pucharu Holandii, półfinalista Ligi Mistrzów, wybrany do drużyny sezonu Ligi Holenderskiej i Ligi Mistrzów. Eden Hazard, triumfator Ligi Europy z Chelsea, najlepszy strzelec The Blues, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki, piłkarz roku w Anglii. Harry Kane poprowadził Tottenham do pierwszego w historii finału Ligi Mistrzów, 17 bramek w Premier League w 28 występach, półfinalista Ligi Narodów z Anglią. Sadio Mané, triumfator Ligi Mistrzów, najlepszy strzelec Premier League wraz z Salahem Aubameyangiem, finalista Pucharu Narodów Afryki. Kylian Mbappé, mistrz Francji z PSG, najlepszy strzelec swego klubu we wszystkich rozgrywkach, piłkarz roku i najlepszy strzelec Ligue 1. Lionel Messi, mistrz Hiszpanii, finalista Pucharu Króla i półfinalista Ligi Mistrzów, zdobywca Złotego Buta dla najlepszego strzelca w Europie, najlepszy asystent w La Liga, brązowy medalista Copa America z Argentyną. Mohamed Salah, zwycięzca Ligi Mistrzów, najlepszy strzelec Liverpoolu, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki, najlepszy strzelec Premier League wraz z Mané i Aubameyangiem. Virgil van Dijk wygrał Ligę Mistrzów z Liverpoolem, piłkarz roku Premier League, finalista Ligi Narodów z Holandią. Zgodnie z opiniami różnych ekspertów, a także mając na uwagę historię plebiscytu, faworytem do zgarnięcia nagrody wydaje się być Virgil van Dijk. Jednym z decydujących czynników może okazać się triumf w Lidze Mistrzów. Wiele głosów zgarną bez wątpienia Ronaldo i Messi. Nominowani trenerzy to Djamel Belmadi, selekcjoner Algierii, Didier Deschamps, selekcjoner Francji, Marcelo Gallardo, trener River Plate, Ricardo Gareca, selekcjoner Peru.
Jurgen Klopp, trener Liverpoolu, Mauricio Pochettino, trener Tottenhamu, Fernando Santos, selekcjoner Portugalii, Erik ten Hag, trener Ajaxu Amsterdam, Tite, selekcjoner Brazylii oraz Pep Guardiola, Manchester City. Podobnie jak w przypadku kategorii dla piłkarza, faworytem jest Jurgen Klopp, który poprowadził Liverpool do wygranej w Champions League. Jego największym rywalem ma być Pep Guardiola. Szanse na tytuł najlepszej piłkarki mają Lucy Bronze, Caroline Graham Hansen, Julie Ertz, Ada Hegerberg, Amandine Henry, Sam Kerr, Rose Lavelle, Vivianne Miedema, Alex Morgan, Megan Rapinoe, Wendy Renard i Ellen White. Przed rokiem najlepszym piłkarzem wybrano Lukę Modricza. Piłkarką została reprezentująca Brazylię i Orlando Pride Marta. Trenerem zwycięzca mundialu z reprezentacją Francji Didier Deschamps. Kto jest waszym faworytem do zgarnięcia tego prestiżowego tytułu? Czy w tym roku decydującym czynnikiem okaże się triumf w Lidze Mistrzów? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Prosto z kanapy rezerwowych.